Kolejna akcja Wyprowadź Psa w toruńskim schronisku. Jest 13 po 12. To już się zaczęło na ostro, proszę Państwa. Kolejka jest spora, ale to idzie bardzo sprawnie. Przed chwilą taka śliczna mała Maryśka stąd wychodziła. Śliczny piesek. Ja jestem przekonany, że ludzie, którzy wyprowadzają tego psa, to pomyślą od razu, żeby go zabrać na stałe. Proszę, tu się czeka. Tam jest kolejka. Zbierana jest też karma dzisiaj, proszę Państwa. Ależ tu jest ruch. Witam, witam. Konkretny pies, czy wiecie, kogo dostaniecie? Czy...
Darię dostanę, numer 45.
Ale nie zna pan Darii jeszcze.
Nie, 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 nie.
Ale bywało tak, że pierwszy raz pan czy kolejny?
Pierwszy raz jestem, z Bydgoszczy przyjechałem.
Z Bydgoszczy przyjechał pan wyprowadzać toruńskie psy?
Tak.
No gratuluję, dziękuję bardzo fajnie.
Dzięki.
<laughs> Ale numer. No bardzo sympatycznie, jak Państwo widzicie. Ta akcja trwa bodajże do trzeciej chyba, tak? Ale to tak można wyprowadzić czasami dwa psy również. Ludzie oczekują, to jest naprawdę niesamowite. Tylu Torunian i proszę bardzo, pan z Bydgoszczy również przyjechał, aby tutaj w schronisku po prostu pomóc. Te psy to jest około 300 psów, ponad nawet. No i ta akcja jest bardzo cenna dla nich. No i już jest.
Do 15.
Na 3 godziny. No i poszedł pies. Na spacer z panem, który przyjechał z Bydgoszczy. Czyż nie piękne?